Mam tak samo jak ty.
Ja mam to.
Miasto moje, a w nim
swoich ludzi.
Mam tak samo jak ty.
Ja mam to.
Miasto moje, a w nim
swoje sprawy.
Tu widać Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy w Kamionku Wielkim.
A na antypodach, uff, jak gorąco.
Dzień dobry.
Czy mógłby się pan przedstawić?
Tak.
A jak wyglądał cmentarz? Czy dbał ktoś o niego tamten, co jest tam, jak pod górę się wchodzi?
Nie, ten niemiecki?
No, chyba nie.
To znaczy kiedyś, w tych latach, no powiedzmy 50., tu mieszkała taka rodzina, która została. Oni mieszkali tutaj jachimscy przed wojną i zostali po prostu. I ich część rodziny tu leży na tym cmentarzu i był taki czas, że dbali. Częściowo szkoła podstawowa, to jeszcze ja byłam małym dzieckiem, powiedzmy pierwsza, druga klasa, to jeszcze czyściliśmy, a później to zostało zaniedbane i teraz słyszałam, że właśnie ktoś się podjął i zadbał o to, nie wiem, szkoła czy...
No, dalej, Przemek? W jakim stopniu była rozwinięta kolej, czyli PKP?
Bardzo dobrze. Pociągi chodziły, powiedzmy, no nie będę wyliczać, ale o każdej porze dnia i nocy, także było bardzo wygodnie. No, był problem właśnie, jak były mrozy, bo gdzieś tam zamarzł, przymarzł pociąg, więc się spóźniał i tak dalej. Ale połączenie było bardzo dobre i PKS również.
Czy kiedyś był czystszy, czy teraz jest czystszy? Jak to wygląda?
O tej czystości to różnie. No, woda czysta niby, a jaki skład jej jest, to
nikt nie wie. Mhm. Ale w porównaniu z tym, co było powiedzmy 10-20 lat temu, a teraz, czy woda jest faktycznie bardziej przejrzysta, bardziej taka...
Przejrzysta, ale to dla ryby też nie za dobrze. Przedtem iglony jakieś były, Inne rzeczy, a teraz jest czysta, no nie powiem.
tak.
No to 30 lat temu to można było pić z zalewu wodę. A teraz nie wiem, nie ryzykowałbym.
Nie, <laughs> chyba nie.
Raczej nie.
Musi mieć wymiar jakiś?
Taki snopek powinien teraz o tej porze powinien mieć 60 cm co najmniej. A tak 62.
Ale to pole jest czyjeś, czy to?
Nie, to jest gumowskie.
O, to darmo.
A niech mi pan powie, bo tutaj my pytamy się też o zmiany klimatyczne, mówi się o globalnym ociepleniu. Jak pan tutaj żyje, to obserwuje pan coś takiego, czy nie?
No jasne. To przecież teraz, jak o tej porze, to powinna być lód tutaj wszędzie. Powinno się chodzić normalnie. A to jest woda. To jest od paru lat. Kiedyś jak przychodziła zima, wszędzie tu woda była, zamarzało i się chodziło normalnie jak po ulicy. A teraz o, po wodzie się chodzi.
Aha, czyli nie ma tutaj nigdzie lodu.
To znaczy tutaj woda jest pod spodem, bo to jest wyspa pływająca. Bo tam dalej to jest normalnie bagno, a tutaj to jak woda podnosi się, to i ta wyspa się podnosi.
Tak.
Mamy takie pytanie. Czy pan jest tu miejscowy, czy pan mieszka...
Jestem miejscowy.
Mógł pan powiedzieć, czym się pan zajmuje na co dzień?
W lesie pracuję.
W lesie. Jak wygląda sytuacja tych lasów państwowych? Czy sytuacja zmieniła się w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat?
Wie pan, no kilkudziesięciu lat to się zmieniło.
Czy drzewostan był liczniejszy, czy mniej liczny?
No jest liczny.
A jak z zwierzyną?
Cienko.
Cienko, to znaczy?
Dzików jest.
Jest dużo, tak?
No, dzików jest.
A inne lisy? Podobno wilk nawet się pojawił w tych terenach.
Tak, wilki się pokazały tutaj.
Tak?
I tego. No lisy, jak lisy, to powiem panu, zdychają. Po drogach leżą.
A jak z ptactwem?
No te orły białe to jest.
Orzeł?
Jest tego. To powiem panu szczerze. Jest tego. I to wielkie.
Dobra, dziękujemy. Tylko tyle, tak chcieliśmy. Kręcimy taki filmik.
Nie, no nie ma problemu, orientuję się.
Idę, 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 idę na wyprawę, na nocną wyprawę, na rynku zabawę. Idę, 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 idę na wyprawę, w mieście, gdzie stoi Wawel i zadymy są krwawe, jest masa tajniaków i labrador jest na się bawię.
Nazywam się Piotr Paweł.
<laughs>